Polska jest szczególnym krajem Europy Środkowo-Wschodniej. Po pierwsze, byliśmy wśród pierwszych krajów, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku uznał powstanie Chińskiej Republiki Ludowej. Nasze relacje Polska-Chiny, Chiny-Polska są świetne. Uwaga, z czego jesteśmy dumni, to są świetne relacje na poziomie prezydentów, rządów, samorządów, biznesu, ale co doceniam w sposób szczególny, są to także świetne relacje na poziomie ludzi. Proszę zwrócić uwagę, jak wielu przyjechało przedsiębiorców, proszę zwrócić uwagę, jak wielu studentów chce studiować w Polsce, a Polacy chcą studiować w Chinach. W związku z tym, mimo że wy jesteście w Azji, my jesteśmy w Europie, po pierwsze jesteśmy bardzo pokojowymi narodami, po drugie i wy, i my jesteśmy głodni kolejnych sukcesów, to jest ważna sprawa, i po trzecie, bardzo ważne dla polskiej gospodarki, żeby zrozumieć, dlaczego takim zainteresowaniem cieszą się Chiny, to jest to, że jesteście drugim partnerem Polski po Niemczech, sąsiad najbliżej, i to jest bardzo istotne, że mamy liczną diasporę chińską w Polsce. To jest między piętnaście a dwadzieścia tysięcy, to się zmienia w zależności ile jest studentów, ile firm. Ponad sześćset dużych firm ma już swoje siedziby, swoje przedstawicielstwa, ale co mnie szczególnie cieszy i co przynosi ten niesamowity optymizm, to jest prawie cztery tysiące działalności gospodarczych małych, średnich firm, którą prowadzą obywatele Chin. Uwaga, prowadzą z sukcesem. Uwaga, tworzą właściwy klimat dla relacji, dla stosunków, nie tylko tych gospodarczych, ale także ludzkich, turystycznych, sportowych, każdych innych, bardzo ważnych. Cieszymy się z tego bardzo. dziewięćdziesiąt dwa procent pociągów, które z Chin wjeżdżają do Unii Europejskiej, przekracza polską granicę. To są nie tylko dodatkowe pieniądze, to są także przede wszystkim dodatkowe możliwości. Oczywiście jest i też konkurencja, ale to jest dobrze, że jest konkurencja, dlatego że także od konkurenta możemy się czegoś dobrego nauczyć, prawda? Wcześniej dziesięć tysięcy pociągów z Chin wjechało do Europy. Bardzo się cieszyliśmy, że mimo trudnej międzynarodowej sytuacji liczba kontenerów z polskimi produktami powrotnych do Chin także wzrosła. Bardzo ważne jest, i to jest kolejne targi, w których bardzo ważny nowy akcent, współpraca regionów, a Chiny to są Chiny prowincji, współpraca miast, współpraca samorządów, władz lokalnych, żeby te procesy robić jeszcze lepiej. Warto więc się spotkać, warto posłuchać, ale przede wszystkim to ma być nasza wspólna odpowiedź was, Chińczyków i Chin, nas, Polaków i Europy Środkowo-Wschodniej i Polski, na to, co wobec świata, który przyszedł, tych wyzwań, wojen handlowych i tak dalej, możemy zrobić lepiej, Żeby w jaki sposób znajdować język dialogu, w jaki sposób budować kompromisy i w jaki sposób dawać młodemu pokoleniu większe szanse na lepsze życie. W związku z tym też uczymy się i po waszej, i po naszej stronie i jeśli tą lekcję będziemy dobrze wykonywać, to będą tego bardzo dobre efekty, nie tylko te gospodarcze, tylko zwiększymy wzajemny potencjał tego. Co jest potrzebne? Dialog, oferta, dobrze przygotowane działanie. I po to właśnie przyjechaliśmy tu do Ningbo i po to spotykamy się nie tylko z waszymi władzami, nie tylko z organizacjami biznesu, ale z poszczególnymi firmami, żeby powiedzieć, razem możemy więcej. Że nie zajmujmy się konfliktami, nie twórzmy przestrzeni, gdzie dochodzi do rywalizacji po tej złej stronie, wojny, walki i tak dalej. Wielką propozycję prezydenta Xi wprowadzenia także Polaków na listę do trzydziestu dni bez wizy. Bo co jest nam dzisiaj potrzebne? Żebyśmy zdejmowali okulary stereotypów w patrzeniu my Polacy, my Europejczycy na Chiny, wy Chińczycy w patrzeniu na Polskę i na Europę. Jest tu w tym obszarze bardzo dużo do zrobienia, bo wychodzą, jak się zdejmie te okulary stereotypów, jak się nie raz w życiu, tylko kilka razy w życiu, szczególnie na studiach i bezpośrednio po studiach przyjedzie do Chin, to człowiek ma zupełnie inny ogląd. Proszę zwrócić uwagę, jak zaskoczony jest świat siłą chińskiej motoryzacji, nie tylko w elektrycznych samochodach. Jak Polacy są zaskoczeni, jak się dowiadują, jak wspaniale wyposażone są wasze samochody spalinowe, wasze hybrydy czy wasze elektryki. Jestem usatysfakcjonowany, że wreszcie zakończyła się przynajmniej ta pierwsza faza tej wojny i sygnał ze Szwajcarii i przedłużenie, powrót do racjonalniejszych stawek w relacjach Stany Zjednoczone, Chiny i zmiana postawy w administracji, oby była trwała i oby się umocniła, bo nam wszystkim nie są potrzebne wojny, także handlowe. Nam wszystkim jest potrzebny racjonalny pokój, na którym lepiej będziemy wykrywy-, wykorzystywać chińskie, amerykańskie, europejskie, polskie szanse dla młodego, dla młodego pokolenia. I jestem przekonany, że moja Polska z taką postawą, z takim językiem, z takim działaniem może odegrać, mimo że jest tą tylko szóstą gospodarką Unii Europejskiej, tylko dwudziestą, ale gospodarką, która w ostatnich latach miała największą dynamikę. Co jest najpiękniejsze w tym wszystkim? To pierwsze wrażenie tych, którzy przyjechali tu ze mną po raz pierwszy do Chin. Och, nie są w stanie jeszcze zdefiniować wobec rodzin, które zostawili w Polsce, jak Chiny się zmieniły. A wszyscy ci, którzy byli tu drugi czy trzeci raz w Ningbo, mówią, jesteśmy zaskoczeni, jak to miasto coraz bardziej się zmienia w dobrym kierunku i zmienia się coraz szybciej. I z tego też trzeba wyciągać wnioski, trzeba się wzajemnie od siebie uczyć i mam nadzieję, że te czwarte targi Ningbo Europa Środkowo-Wschodnia, szczególnie dla Polski i Polaków, będą wyjątkowo udane.
I po to przyjechałem między innymi do Chin jako wasz przyjaciel, człowiek zauroczony Chinami, zauroczony waszą kinematografią, waszą historią, waszą kulturą, żeby także włożyć tutaj osobisty wkład w umocnienie naszych relacji.